Zacznę zgadywać.
Chcesz sobie popsuć niespodziankę?
Nie wiem. Czy to dinozaur?
<laughs> Przestań zgadywać. I tak ci nie powiem.
E, dobra, czy to słoń? Czy to kabriolet?
Nie zgadniesz.
Czy to szczeniaczek? A może mnóstwo kotków?
Cały miot?
Co to jest miod?
Dużo kociaków.
To nie można powiedzieć dużo kociaków?
Nie wiem, tak to się nazywa.
Bez sensu.
To nie miot kociaków.
Okej, okej. Balon do latania.
Zamiast gadać, lepiej idź.
Cześć, to jest ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym filmie z gry, jaką jest The Last of Us Part dwa Remastered Edition, moi drodzy. Jesteśmy w retrospekcji z Ellie i tak jak nie ma sensu to, że na miot mówi się dużo kosiaków, tak nie ma sensu to, że ja nie potrafię nagrać porządnie tego odcinka, bo to jest jakaś druga próba, więc tak, dobra. Lecimy przed siebie. Mamy retrospekcję, zobaczymy jak to jest. <clears throat> Ostatnio było dosyć ciężko, dowiedzieliśmy się, że Dina jest w ciąży i to, no wiadomo, nie naszej, bo Ellie nie może mieć, nie może spłodzić dziecka, to nie, to nie te czasy, nie te wiadomo co. Okej. Piękny poranek, chyba poranek. Wygląda na poranek.
Patrz pod nogi.
Spoko.
Ups.
A!
Kurwa!
<laughs>
Całkiem ci odbiło?
Powinnaś widzieć swoją minę.
A gdybym utonęła?
Nie utonęłabyś. Musisz popracować nad pewnością siebie. <laughs>
Ta, śmiej się, staruszku. Póki możesz.
Tędy.
Wal się.
No, Ellie nie potrafiła pływać, więc <laughs> nauki pływania idą swoje.
Coraz lepiej pływasz. Pamiętaj, nie machaj bezładnie rękami, tylko...
Odpychaj wodę ramionami. Bla, bla, bla.
Cieszę się, że zapamiętałaś.
Halo, gro? No.
Eli, chodź, popatrz. Widzisz tego jelenia? Widzisz?
Gdzie?
Spójrz tam.
Ta. Widzę.
Ty.
Wygląda jak...
O! O!
I co, fajnie?
Ach. Odświeżająco.
No, niemiło tak wpaść do wody, co?
No, w sumie to i tak musimy tędy przepłynąć.
Odegrałam się, jesteś bardzo zły.
Jestem bardzo, bardzo zły. Wskakuj.
Aaaa!
Nie udało się, nie udało się. Hopla! Na bombę! A tu głęboko, ja pierdolę.
Dobra, musimy zanurkować. Weź głęboki wdech.
Ta, nie ma problemu.
Jak się kurwa drukowało? C, dobrze. Dobrze pamiętam, że C. W Wiedźminie też jest C.
Czy to mój nauczyciel historii, który chce przeprosić za bycie dupkiem?
Słucham?
Kłóciłam się z nim, bo nazywał świetliki terrorystami. Często pff, siedziałam w kozie.
Wiesz co, powinnaś przestać się tak wkurzać.
Ale ludzie to dupki.
Nieważne.
No tak, no trzeba być asertywnym w niektórych przypadkach.
Tu też trzeba zanurkować.
No dobrze, dobrze.
Dokąd mnie prowadzisz?
No ej. A najpierw Joel ma? Dobra. Okej.
Czy to... Yy, nowe adidasy?
Ile ty ich właściwie masz?
Za mało.
Za mało Adidasów. Za mało Adidasów.
Chodź.
Okej. Walić to. Mam dość zgadywania.
Świetnie.
Czekaj, czy to... olbrzymia kolekcja komiksów? Nie, nie, czekaj. Nowa kolekcja D V D.
Tak.
<laughs>
Ale która z nich?
Po prostu tak.
Albo dysków optycznych, czy czegoś takiego.
O kurwa, wiem co to jest.
O, rany, Joel.
Jesteśmy.
Boże, to naprawdę dinozaur!
Zgadza się.
Joel!
Niespodzianka.
O, w mordę! O, <laughs> kurwa, to jebany dinozaur!
Chcę na niego wejść. Da się na niego wejść? Kurwa, da się wejść. Idziemy.
<laughs> Co ty robisz? Eli, u- uważaj!
Wlazłam na dinka!
Widzę, tylko nie spadnij i się nie zabij.
Zobacz! Stoję na jebanym dinozaurze!
Ej, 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 co ty wyprawiasz? Nie skacz! Po prostu zejdź.
Można skoczyć? Można. Hopla. Robimy hople. Do przodu.
Hej, ej, ej!
<laughs>
O! Widziałeś to?
A, widziałem.
O, super, nie?
Super, że nic sobie nie złamałaś.
Oj tam pierdolisz.
Ale super.
Fajnie, fajnie. Wyoming Museum, The Science and History. Of Science and History. Dobra, idziemy dalej w takim razie, tak? Coś tu mogę jeszcze coś ten teges? No nie, to był dinozaur, okej. Bardzo fajnie zrobili też tą erę retrospekcji, bo...
Co to?
Yy, książka.
<laughs> O dinozaurach.
Okej.
No dobra.
Okej, dobra. Fajnie zrobili te retrospekcje, bo to są na zasadzie tak jak były w Left Behind, że robimy coś i zaraz jest też przerzucenie z powrotem.
O, rety.
<clears throat>
Chcesz przymierzyć?
Nie bardzo.
Mm, twoja strata.
Mamy kapelusz! Mamy kapelusz! Idziemy, dobra, kurwa, z kapeluszem jestem niepokonany. Velociraptory, już sam pamiętam po tych nogach. Pyk.
Rany. Ale masz pony.
Ten tutaj e, to Velociraptor.
Właściwie to de... Deinonychus.
E, tak czy siak Velociraptor.
<laughs>
Tak. Przynajmniej tak je nazywali w takim jednym filmie.
Hmm.
Pamiętamy ten film. Większość tutaj oglądających chyba zna ten film na pamięć. Coś tu jest ciekawego.
<clears throat> O, dzień dobry. Niestety wszystkie dinozaury są zajęte.
Co ty wyprawiasz?
O, chwila. Jeden właśnie przyszedł. Joel, to do ciebie.
Bardzo zabawne.
<laughs> Mnie tam śmieszy. Łapiesz? Bo jesteś stary.
Łapię, wierz mi.
Okej.
Dobra. Komphongatusy. Tak? Dobrze wymawiam?
Kompsognat. Uff, groźna nazwa jak na takie wypierdki.
Te oblazłyby cię.
To też widziałeś w filmie?
W sumie tak. Ale w innym. Zrobili też sequel. Kiepski był.
No był, był. Są dinozaury.
Mały łepek. <laughs> Joel, patrz! <laughs>
To jest e, dinozaur w kapeluszu.
Kapeluszozaur.
Oddawaj. Mój.
To będzie nowa tradycja? Niech to nie będzie nowa tradycja.
<laughs>
Mogę go zabrać z powrotem? Mogę, dobra, bierzemy.
Hej, Joel.
Ellie.
Nie waż się go zdjąć. W moje święto rządzę ja.
<laughs> Załóż towarzyszowi kapelusz, osiągnięcie, zajebiście.
Rany. Ten miał mózg wielkości orzecha.
Co ty powiesz? Czyli coś was łączy.
Aha, ale śmieszne. Triceratops to znaczy trójrogi łeb.
Lepiej nie znaleźć się na drodze któregoś z tych rogów.
No nie. Brachiozaury.
Triceratops. Przynajmniej jednego kojarzę.
Dobra, przejdźmy dalej. Poglądajmy tutaj wszystko, co się da.
Dimetrodon był drapieżnikiem alfa.
E, co to znaczy?
Że niezły był z niego skurczybyk.
Hm. Jakiś taki knypek.
Zaraz, ty do mnie pijesz?
Widać tą miłość tutaj.
Nazwa Gallimimus oznacza podobny do kurczaka. <laughs> Kto to wymyśla?
Naukowcy.
No to głupi są.
<laughs> Tak. Dobra, tu pójdźmy, tu coś może być ciekawego może jeszcze. Ławecz. O, karta kolekcjonerska. Nighthawk.
O, super.
Co tam masz?
Te karty z bohaterami chyba były popularne.
Sara przez jakiś czas je zbierała. Albo te z tymi stworkami. Nie pamiętam.
Pokemony. Ktoś ma mocne sranie, widzę. Dobra. Dobra.
Można się pobawić w lustrze, fajnie, fajnie. Naughty Dog bardzo dużo tutaj zrobił. Znaczy ta gra ma w ogóle tam już ile? Z pięć lat? cztery, pięć lat, dobrze pamiętam? W sensie ta, ta wersja ma, no z tego roku jest, ale to ogólnie The Last of Us Part dwa jest stare. Tu jest walka. Jakiegoś właśnie drapieżnika. O, kolejny kapelusz!
Rany, wygląda jak ptak.
Właściwie paleontolodzy uważali, że ptaki są potomkami dinozaurów.
O, dziękuję, panie profesorze.
Tak się składa, że wiem co nieco.
Z filmu.
Idź dalej.
Okej, idę dalej. Czaszki.
Patrz, jaką ma grubą czachę.
Trochę przypomina Tomiego.
Powiem mu, że to powiedziałeś.
Tylko nie to. Wystarczy spojrzeć pod właściwym kątem. Bum, Tommy.
Okej, w takim razie do góry. Do góry, do góry. Jakby się słyszeli psa, to przepraszam, ale jest strasznie gorąco, jak to nagrywam.
Często chodziłeś do muzeów?
<laughs> No, Sara je uwielbiała. Zaciągnęła mnie do wszystkich muzeów w Teksasie.
E, Jakby się słyszeli psa, to przepraszam, ale jestem strasznie ciepło, jak to nagrywam i nie chciałbym, żeby udusić się po prostu we własnym pokoju.
Trochę jak żyrafa.
Faktycznie, trochę tak.
Znając moje szczęście, to bym kurwa nie trafił, nie?
Teraz rozumiem.
<laughs> Mówiłam.
Moi drodzy, na chwilę przerwę nagrywanie, muszę sprawdzić, czy mi się w O B S spierdolił, bo zaczął się zacinać strasznie, więc zaraz do was wrócę. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy z powrotem, O B S działa sprawnie, więc lecimy dalej przed siebie. A tutaj coś jest o tym właśnie, że dinozaury wyginęły przez yy, kometę. Znaczy asteroidę uderzającą w Ziemię. Idziemy.
<gasps>
Walk.
Wiedziałeś o tym?
Nie podoba ci się. E, wracajmy.
<laughs> O, bez kitu. O rany. Hej, Joel, znasz wszystkie planety?
<clears throat> Moją wolę znaj, matole. Jak się uprę, nie pozwolę.
Eee, dobrze się czujesz?
Moją Merkury, wolę Wenus, matole Mars.
O, okej, kumam. Całkiem fajne.
Hmm. Fajnie, fajnie.
Hej, Joel, jakie zwierzę było pierwsze w kosmosie?
Ale banał, to była małpa.
Nie, bo owocówki. Tak, w czterdziestym siódmym. Chcieli sprawdzić ekspozycję na promieniowanie kosmiczne. Przeżyły.
Kurde mała, aleś ty mądra.
Dzięki.
Stały się supermuszkami?
Co? Nie.
<laughs> Co tu mamy? Tam ten Vostok.
Rany.
Dawaj kolejną ciekawostkę.
Mm. Podobno księżyc pachnie jak proch strzelniczy.
Faktycznie ciekawe. Zaraz, skąd niby o tym...
No, no, widocznie astronauci pozyskiwali próbki i, i wąchali je później.
Okej. Tego sam nie wiedziałem.
Dobra, co dalej?
Ty mi powiedz.
Eee, przepytaj mnie.
<laughs> Nie wiem... Kto pierwszy poleciał w kosmos?
A, łatwizna. Yuri Gagarin.
Gagarin? Tak to się...
Gagarin? Nie wiem, jak to się wymawia, znam go z książek. Tak czy siak, poleciał dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku.
Zaimponowałaś mi. Ile książek o tym przeczytałaś?
Jak to jest? <clears throat> Właśnie.
No weź, Joel, to niesamowite.
Opowiedz mi, co ci się tak podoba.
Mm, nie wiem. Ludzie w twoich czasach mieli dużo łatwiej.
<laughs> Można tak powiedzieć, jasne.
To znaczy, nie musieli latać w kosmos, ale i tak to robili. Mieli ikrę.
Hm. Ikrę. Dobra, mała. Już rozumiem.
No w sumie ma trochę racji, bo teraz ludzie przejmują się czymś innym, muszą prze przeżyć, a w czasach, kiedy Joel żył, to... Czyli naszych w sumie do dwa tysiące trzynastego roku, to...
Tak jest.
A gdzie kierownica?
Łaziki nie mają kierownic. Tylko joysticki.
Huh. Czekaj. To autentyk?
Autentyki zostały na Księżycu. Tak więc nie.
Aha, tego sam nie wiedziałem w sumie. Dobra, porysujmy coś. Znaczy, jakbym się jeszcze interesował kosmosem, bardziej to historia w moim temacie jest, ale... Co tam w dzienniku? W ogóle właśnie, dziennik starej Ellie poczytać. Jednego dnia polecę na księżyc, to wiadomo. Dobra, czytajmy. Do, no maksymalnie do tyłu. O kurwa, ile rzeczy. Jo pierdolę. Dobra, dalej się nie da. Dobra, to są łanie. Uczyła się rysować, okej. Duży, dyżur rolniczy jest do kitu. Nie kumam, dlaczego ludzie sami się tam zgłaszają. Zapamiętać pogadać z Marią o pierwszym możliwym patrolu. Znalazłyśmy się dziś z Diną czadowy stary kemping. <clears throat> Mówi, że dzieciaki jeździły tam kiedyś na wakacje. Było tam mnóstwo materiałów plastycznych, kiedy poda padało, Dina zrobiła nam kolor korony z kolorowego papieru. To był dobry dzień. Joel powiedział, że w przyszłym tygodniu zabierzemy na urodziny nowy wyjazd. Twierdzi, że znalazł coś, co bardzo mi się spodoba. Jest z siebie wyraźnie dumny. Stary, zadowolony piernik. Podczas nocy filmowej usiadła obok mnie Kat. Dotykałyśmy się łokciami, czy zrobiła to celowo? Sama nie wiem, chyba nie. Bynajmniej, przynajmniej tak myślę. Maku, to jest aluzja do ciebie, jak to oglądasz. Dina zrobiła mi na urodziny koronę, wróciła na kemping, bo resztę kolorowego papieru jest naprawdę... Po resztę kolor- kolorowego papieru jest naprawdę świetna. Dobra, i widać oparzenie, znaczy bliznę już po oparzeniu chemicznym. I znowu zaczęło mi klatkować, a już nie klatkuje. Dobra. Coś tu jeszcze mogę? O, właśnie mogę. Księżyc z tej strony.
Wiesz, ile razy byliśmy na Księżycu?
Eee, dwa?
Sześć razy.
Jesteś pewna?
Ta, jestem. Podbiję do siedmiu.
<laughs>
<laughs>
Ejże, nie tak szybko. Lecisz w kosmos. Potrzebujesz hełmu.
Racja. Gdzie ja miałam głowę?
Dobra, wybierzmy sobie coś. Merkury. Tylko te trzy mogę wybrać, dobra. Które wybierzemy? Mm, amerykańska flaga. A weźmy z Merkurego. Ciekawie wygląda.
<laughs> Ekstra.
Ładnie pachnie?
Kosmosem i kurzem.
Ty pierwsza. Uważaj.
Jać. <laughs> Co jest grane?
Ha! O! <laughs> Okej.
Wow. Patrz, ile tu jest guzików.
Ale wypas. Rany. Wyobraź sobie, że... <laughs>
Sto lat mała.
Co to?
To coś, czego musiałem się nieźle naszukać. Proszę. Zamknij oczy. Nie pożałujesz.
Okej.
thirty seconds and counting. Astronauts report it feels good. T minus twenty-five seconds. twenty seconds and counting. T minus fifteen seconds. Guidance is internal. twelve, eleven, ten, nine. Ignition sequence start. six, five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. thirty-two minutes past the hour. Liftoff on Apollo eleven.
Może być?
Żartujesz sobie?
<laughs> Nie ma za co. No to może pokręćmy się, co?
Czemu nie?
Hej. Witamy na ziemi.
Ta.
Okej, mamy odznakę. My chyba mamy ją w ogóle cały czas przypiętą do plecaka, nie zwróciłem na to uwagi. Tak, chyba cały czas jest. Przepraszam, zamknę tylko okno, bo zaczęło tak padać, że słychać to przez mikrofon. Chyba. Coś tam mi przebiło. Ale dobra, już jestem z powrotem i lecimy przed siebie. Trendy, Joel, tamtędy. Przejście jest. Dobra, moi drodzy, ale zanim przejdziemy dalej, e, ja zakończę ten odcinek w tym miejscu. Przepiękny, spokojny odcinek. E, ciarki na plecach z powodu tego, że wiadomo, że Joel już nie żyje. I ta relacja była piękna do czasu, jak wszyscy wiemy, więc będę się z wami żegnał. Na razie, cześć i do widzenia.